Dzień dobry Państwu, z tej strony Dorota Pacocha, dyżurny synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Zapraszam Państwa na krótki briefing o tym, co się będzie działo w pogodzie w tym tygodniu. Jeszcze o północy Europa Środkowa, Wschodnia i Południowa były, była w zasięgu wyżu z centrum nad Ukrainą. Ten wyż stopniowo odsuwa się na wschód, na północny wschód kontynentu, natomiast Europa coraz bardziej dostaje się w zasięg niżu z północnego, z ośrodkiem z nad północnego Atlantyku. Jest to niż Franciska i z nim związany jest układ frontów atmosferycznych, który wywoła nieco zamieszania u nas w pogodzie. Bardziej będzie nas interesował ciepły front atmosferyczny, z którym już mamy do czynienia na zachodzie kraju. W związku ze zbliżającym się ciepłym frontem atmosferycznym, ze zjawiskami na tym froncie, zostały wydane ostrzeżenia meteorologiczne, między innymi są to ostrzeżenia na opady marznące. Te ostrzeżenia obowiązują już od godziny dwunastej i będą obowiązywały przez całą końcówkę dzisiejszego dnia, przez całą noc oraz do godzin okołopołudniowych we wtorek. Najwcześniej ostrzeżenia zaczęły się na zachodzie i stopniowo, tak jak ten front będzie się przemieszczał z zachodu na wschód, te ostrzeżenia będą obowiązywały. Na północnym wschodzie ostrzeżenie jest wydane ze stopniem drugim. Proszę uważać, będzie bardzo ślisko w całym kraju. Prócz ostrzeżenia na opady marznące wydane są także ostrzeżenia na silny wiatr, głównie dla obszarów podgórskich Sudetów oraz dla Bieszczadów i również okolic podgórskich tamtych rejonów, a także na zawieje oraz zamiecie śnieżne dla rejonów podobnie podgórskich, tam gdzie ta pokrywa śnieżna jest sypka i występuje silny wiatr. Zarówno dzisiaj w ciągu dnia, jak i najbliższej nocy jeszcze będzie panował mróz niemal w całym kraju. Temperatura utrzyma się w granicach od około minus ośmiu, minus siedmiu stopni do zera. Jedynie na zachodzie temperatura jest już dodatnia, około dwa stopnie i taka też utrzyma się w nocy. Natomiast od wtorku temperatura maksymalna będzie na lekkim plusie z tendencją do stopniowego wzrostu w kolejnych dniach. Po prawej stronie widzą Państwo mapkę, która pełna jest takich czerwonych opadów, są to opady marznące. Tak jak Państwo widzieli, są wydane ostrzeżenia na opady marznące, to jest teraz najistotniejsze zjawisko, przed którym ostrzegamy. W najbliższych dniach niestety nadejdzie nad Polskę ocieplenie, właśnie związane z przemieszczającym się z zachodu na wschód ciepłym frontem atmosferycznym, co będzie miało odzwierciedlenie w temperaturach. Temperatura Już od wtorku tutaj na, w dolnym rzędzie widzą Państwo temperaturę maksymalną, czyli najwyższą w ciągu dnia. Już te temperatury wtorek, środa, czwartek są dodatnie, zaczynają się od zera stopni do około siedmiu. Natomiast już w sobotę, czyli w Wigilię, ta temperatura zdecydowanie dodatnia, już nawet wartości dziesięć jedenaście stopni zobaczymy na termometrach. No i niedziela, pierwszy dzień świąt także na razie wydaje się, że będzie z dodatnią temperaturą. Jeżeli chodzi o noce, to jeszcze pierwsza część tygodnia oraz jego końcówka miejscami z temperaturą poniżej zera, natomiast sobota i niedziela już głównie z temperaturą dodatnią. Niestety będzie to także tydzień pochmurny z deszczem, deszcz głównie na północy oraz wschodzie. Jeszcze początkowo tu Państwo widzą we wtorek na północnym wschodzie będą opady marznące, ale to już będzie, będą takie ostatki tych marznących opadów i w następnych dniach już to będzie sam opad deszczu. Jeżeli chodzi o wiatr, to niestety też będzie on się nasilał, będzie to wiatr umiarkowany, okresami dość silny i te porywy miejscami mogą być znaczące, zwłaszcza w obszarach podgórskich, w górach oraz na wybrzeżu, ale także i w centrum kraju będą one około pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Bardzo dziękuję za uwagę.